Czy chcecie taką ośmiobiegową, niesamowicie szybką skrzynię biegów w swoim aucie? Więc jakby co, polecam braci Lamików, którzy też swego czasu byli najszybszymi zawodnikami w Polsce, a teraz ich klient, czyli Wojtek Mucha, Moto Mucha. I zapalona opona, ale odpuścił. Odpuścił, możliwe, że przebije się dwa biegi wyżej i dopiero doda. I tak właśnie zrobił. No i z takim odpuszczaniem 11. Ale to jest Mateusz Szczuciński. Zawsze jest walka z tymi manualami na samym początku. Chyba dlatego też coraz częściej kierowcy się przesiadają na bardziej powtarzalne. Okej, BMW z stajni M-Power. Za chwileczkę i na lewym, i na prawym torze. Delikatnie większy kiosk na prawym torze. M6. Przepraszam, X6M, bo zawsze gdzieś tam trzeba się zawirować w tej nazwie. Kontra Denis w M5, który zrobił falstart, ale Iwan nie był mu dłużny. Denis w M5. Dobrze brzmi, zdecydowanie bardzo dobrze brzmi. Na lewym torze to Audi A3 Daniela Klimka. On już z takim wydechem co prawda kupił to auto, ale jest zdecydowanie zadowolony z tej nierdzewki. Na prawym torze Daniel wie, co się święci. Będzie mieć godnego rywala dla swojej BMW M2. No i zobaczymy Patryk Walkę i jego niesamowite Audi. No i musiał szukać trakcji delikatnie. Było dymu z tylnych kół, ale to tylko dobrze wróży i mamy 9-0! 9-0 Patryk Walkę. Minimalnie brakuje. No i mamy teraz Dariusza Jeżowskiego na lewym torze i kolejne bardzo szybkie RS5 na lewym, Paweł Zięba na prawym. Także chce wykorzystać jak najwięcej ze swojego Opla. SR-em, czyli Nissan 14, ale tutaj dużo, dużo mocy. Opony, które nie chcą do końca współpracować na samym początku, a na lewym torze zawodnik już zahartowany w boju, czyli Michał Rzym i jego RS3. Niesamowicie szybkie, nawet z fabryki. Tutaj zbyt dużo modyfikacji raczej nie ma, bo to dość świeże auto. Dość świeży lifting wręcz trzeba powiedzieć, bo GTR sam sobie nie jest zbyt nowy. No ale auto, które na przykład w Stuttgarcie nie istnieje.
Też wiele osób się spiera, czy 911 jest fajniejszym samochodem, czy właśnie GTR. No ale póki co najnowsza wersja 991 robi lepsze czasy niż najnowsze GTR-y. GTR oczywiście z skrzynią Transaxle, która jest z tyłu. No i właśnie, zrobił teraz dużo lepszy czas, bo w poprzednim przejeździe było 1. O buście na pewno nie ma mowy w tych autach, które przed nami przejechały. Pierwszy raz, przepraszam, oczywiście to auta wolno ssące, K-seria na lewym torze. Oczywiście ta najświeższa. Nie polecam takiego spoilera, jeżeli chcecie wkładać sobie zakupy do tego małego bagażnika, który jest z tyłu, bo tam z tyłu też jest mały bagażnik, żeby nie było, ale trzeba przerzucić zakupy wtedy przez spoiler. A to koniec, jeśli chodzi o wady tego auta. Tutaj dużo dodatków karbonowych. Dobrze się ogląda ten jadowity pomarańczowy z taką ilością karbonu. Na lewym torze jest na wskroś plastikowe, bo tylny zderzak naprawdę kosztuje bardzo dużo karbonu. Ale zdecydowanie odpuszcza burnouty. W momencie, kiedy traci przyczepność, odpuszcza gaz. On chyba zdaje sobie sprawę z tego, że jego auto nie do końca chce prosto jechać. Cały czas na starszych oponach. Żona Ela zmiany będziemy mieć Marka Hulka. Marek Hulek cywilnym autem. Zobaczymy, jak sobie poradzi Kamil. Kamil jednak za bardzo się do przodu dopędził. Bardzo nisko miska olejowa jest w tym aucie, ale to też przez to, żeby jak najbardziej obniżyć środek ciężkości. Widzę, że więcej paliwa dolane do Korwety na lewym torze. Nie wiem, czy to jest tylko i wyłącznie moje spostrzeżenie, że bardzo chce w lewo uciekać to auto. Ale czas lepszy. Chyba więcej.